No to. Okay. Dziękuję bardzo. Nazywam się Daniel Sycha, reprezentuję Stowarzyszenie Obóz Wielkiej Polski. Mam takie pytanie, mogę? Poprzednim razem napisał pan książkę Pakt Ribbentrop-Beck, czytałem ją, bardzo ciekawa, ale z innego powodu. Zawarł tam bardzo pan istotne stwierdzenia odnośnie wytycznych, jakie Piłsudski pozostawił Beckowi co do kierunku prowadzenia polityki zagranicznej. Mam takie pytanie. Załóżmy w kontekście dzisiejszych wydarzeń, już abstrahując zupełnie od historii, tego co było dziesięć lat, przepraszam, siedemdziesiąt lat temu. Załóżmy dzisiaj przyjmujemy taki scenariusz. Rosja atakuje Ukrainę, Ukraina dostaje równo po, po głowie, następnie z pozycji Białorusi ma idealne pozycje wyjściowe do ataku na Polskę. Znowu dostajemy po głowie. Za siedemdziesiąt lat znowu ktoś napisze książkę, nie wiem czy ona będzie się nazywać Pakt Sikorski-Ławrow czy Opcja Rosyjska, ale mam pytanie, jak w kontekście błędów Becka ocenia pan politykę Radosława Sikorskiego? Dziękuję.
No wie pan Dariusz, mi pan zabił klina, mówi pan, w zasadzie powiem tak, że ja jestem, e, zajmuję się historią.
Nie, przepraszam, mówił pan o wyciąganiu wniosków z historii.
Nie, no właśnie tak, ale coraz częściej, dlatego nie się nie uchylam tutaj, jakąś nie wolę. E, staram się pakować w bieżącą politykę, bo w ogóle muszę Państwu powiedzieć, że e, właśnie, to może być dziwne, ale dzisiejszy spór pomiędzy popularnych, sympatycznie nazywanych platfusów a pisiorów, e, dla mnie jest tak abstrakcyjny. Nie, ja to nie wiem, czy Państwo wiedzą, jest różnica między dwoma partiami, ale tak, tak nie wiem. A no to dobra, nie, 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 nie. Natomiast, natomiast jest tak, natomiast jedyny spór, jaki ja polityczny żyje, to cały czas endeków z Piłsudczykami. To była, to była rzeczywiście poważna, poważny spór. Także z reguły wie pan, staram się, staram się unikać mówienia o bieżącej polityce, więc uniknę komentowania pana Sikorskiego. Natomiast powiem tak, jakie wnioski wypływają z drugiej wojny światowej na dzisiaj? Po pierwsze, proszę Państwa, to, co nas zgubiło wówczas, i to dwukrotnie, zarówno w roku trzydziestym dziewiątym i czterdziestym czwartym, to jest wiara w sojuszników odległych zza morza. To jest podstawowa, pierwsza, zasadnicza sprawa. Polacy, proszę Państwa, dzisiaj, to już nie wiem, czy znalazłby się ktokolwiek na tyle e, nieprzytomny w Polsce, żeby opierał bezpieczeństwo naszego, naszej ojczyzny na Francji, chociaż może. E, jak pokazuje ten przykład wczorajszy z portalu różne rzeczy są w stanie Polacy myśleć. E, natomiast y, chyba na Anglii też nie, natomiast niestety miłość, miłość wielu Polaków jest przerzucana na Stany Zjednoczone i podejście części Polaków o polityce zagranicznej w takim momencie, kiedy kiedy ten moment sprawdzam, prawda, ten moment nastąpi, bo nie żyjemy w epoce końca historii, jest mniej więcej takie, że będą opały, będą kłopoty, ale w ostatniej chwili Drzwi do Faludży zostaną wykopane, pojawi się w nich kowboj i strzeli z biodra i nas uratuje. Oczywiście mowa o dzielnej U S Army i nadziejach pokładanych w Baracku Obamie i tym wszystkim. Otóż, proszę Państwa, to jest podstawowa pierwsza rzecz, która pokazuje, że ta lekcja drugiej wojny światowej nie została odrobiona. Jakiekolwiek nadzieje na to, że jeżeli my się znajdziemy w tym, co Pan powiedział, czyli w sytuacji, sytuacji wojennej z Rosją, czy z Rosją, już to o tym mówimy, że Zachód nam pomoże, to jest mrzonka, która skończy się dokładnie w ten sam sposób, jak w roku trzydziestym dziewiątym się skończyła i tak jak się skończyła w roku czterdziestym czwartym, kiedy dowództwo powstania liczyło na to, że Anglicy i Amerykanie pod dotknięciem czarodziejskiej różdżki pomogą powstańcom. To jest pierwsza sprawa. I tu na marginesie cały czas Państwo opowiadałem zresztą to Państwu dwa lata temu, to jest, to jest, to jest nieprawdopodobne, to, to, to był ten Martin Friedman, który przyjechał tutaj do, do Polski, kapitalny, w ogóle najlepszy znawca amerykańskiej polityki, analityk, który współtworzy amerykańską politykę. No i udzielił wywiadu w Gazecie Wyborczej i w, i w Rzeczpospolitej, no i właśnie powiedział o tym, co pan mniej więcej, czyli że znajdujecie się między Niemcami a Rosją, wasza sytuacja geopolityczna jest fatalna, płaciliście za to straszną cenę i jeszcze znowu zapłacicie. Ruscy tu przyjdą, zgwałcą wasze kobiety, spalą wasze miasta, wybiją was. No to ten dziennikarz, proszę Państwa, po prostu wpadł w jakiś wygot. I mówi, jak to? Naprawdę znowu to się stanie? Tak, tak, już to jest załatwione na pewno. No to przerażenie, no ale ten dziennikarz, proszę Państwa, okazał się jakiś głupi. Jak na dzisiejszy kanał, zaczął się dopytywać i pyta, no dobra, no ale co dalej? Jest jedna nadzieja. Jaka? U S A. Spoko, spoko. Będzie dobrze. No i ten głupi dziennikarz dopytuje tak drąży, no to na pewno się kończy, to jest normalny wywiad w Trzeciej Rzeczypospolitej. Będzie dobrze, spoko, spoko. Ale jak konkretnie U S A, jak nam pomożecie? Plany jakieś są? A my nie mamy planów, my już mamy plany, ale chętnie bym z panem pogadał, ale zaraz mam back to U S A, mam samolot, muszę spadać na planie. No to mówi ten pan, nie, nie, niech pan poczeka, jaki jest ten plan, nie? Łapie go ten klimat, tak na jego spojrzę, tego tak. Trzymamy się trzy miesiące, a potem to już na pewno odkraczamy. Francuzi dali nam w trzydziestym dziewiątym piętnaście dni od momentu mobilizacji. Trzy miesiące to przy dzisiejszych, przy dzisiejszych formach walki i, i środkach masowej zagłady, to jest jasne, to jest jeden wielki krater. No. W związku z tym, po pierwsze, jeżeli Polska ma stanąć kiedyś oko w oko z Rosją, to przede wszystkim musi pamiętać o jednej rzeczy, może liczyć tylko i wyłącznie na siebie. I ewentualnie na tych sąsiadów, którzy są w takiej samej sytuacji geopolitycznej jak my, czyli państwa blisko, które się znajdują, a nie te, które znajdują się daleko. I jeżeli, wie pan, e, Stanęlibyśmy przed taką sytuacją, w której na przykład mielibyśmy znowu podbijanie tego samego patriotycznego Becka, kiedy ten Zachód mówił, no Polacy, wy jesteście przedmurzem chrześcijaństwa, Rosja